Myśli ojca Mateusza.
Ksiądz Mateusz Szerszeń, zapraszam. Któż jak Bóg? Ostatnio jeden ze słuchaczy powiedział, że jak jest żarcik na początku, to można nawet posłuchać ojca Mateusza. A zatem chciałbym zacząć od żarciku. Otóż pewien człowiek przechodził przez rynek w Krakowie i podbiegła do niego cyganka, żeby mu powróżyć. I mówi: ja panu powróżę. Na to on odpowiada: zaraz, zaraz, chwileczkę. Najpierw chciałbym sprawdzić, czy jest pani dobrą wróżką. Proszę mi powiedzieć, jak ja mam na imię? No jak to jak? Waldek. A nieprawda, bo Piotrek. A widzi pan, u was Piotrek, u nas Waldek. No dobrze, żarty na bok. W ostatnim podcaście zastanawiałem się, czy żyjemy w świecie realnym, czy w świecie wyobrażeń o świecie. A dzisiaj chciałbym zadać nie mniej trudne pytanie. Czy człowiek jest w stanie powiedzieć coś o Bogu? Bo wszystko wskazuje na to, że Bóg wcale nie tak łatwo poddaje się opisowi przez człowieka. Posługujemy się językiem, który nie odpowiada temu, kim jest Bóg i jaki jest. Już samo zdanie Bóg jest, jest pewnym językowym nadużyciem, bo Bóg jest inaczej niż jestem ja czy ty. Nasze istnienie jest bardzo kruche. Łatwo przejść od istnienia do nieistnienia, a w Bogu jest inaczej. On jest samym istnieniem. Ale i to sformułowanie jest tylko zasłoną dymną, bo przypomina tautologię. Tak można w nieskończoność, dlatego osobiście jestem zwolennikiem tak zwanej teologii negatywnej lub inaczej apofatycznej. Twierdzi ona, że jakiekolwiek pozytywne poznanie natury Boga przekracza granice możliwości ludzkiego rozumu. Apofatyczne nastawienie w myśleniu o Bogu najlepiej wyraża zmodyfikowana przez świętego Grzegorza z Nazjanzu sentencja z Platonowego Timajosa. Boga wypowiedzieć jest rzeczą niemożliwą, ale rozumem go pojąć jeszcze bardziej niemożliwą. Z tego założenia wyciąga się praktyczne wnioski. Przed Bogiem należy milczeć i oddać się kontemplacji, albo używać języka paradoksów. Przykładem jest poezja. Wybitny poeta baroku Anioł Ślązak, rozumiejąc tę prawdę, tworzył apofatyczną poezję. Klasycznym przykładem jest wiersz, który chciałbym wam teraz odczytać. Zwróćcie uwagę na paradoksy, które w nim występują. Oto ten wiersz. Zatrzymaj się. Cóż znaczy Bóg? Nie duch, nie ciało, nie światło, nie wiara, nie miłość, nie mara senna, nie przedmiot, nie zło i nie dobro. Nie w małym On, nie w licznym. On nawet nie to, co nazywa się Bogiem.
Nie jest on uczniem, nie jest myślą, nie jest dźwiękiem, a tylko tym, o czym z nas wszystkich nie wie nikt. Zostawmy nasze rozważania teologiczno-filozoficzne i zajmijmy się trochę literaturą. Wśród moich ulubionych autorów wyjątkowe miejsce zajmuje Stanisław Lem. Wielu widzi w Lemie wizjonera, proroka, który zapowiada nadchodzące czasy. Ale ja, kiedy czytam Lema, stwierdzam, że nie jest to człowiek z przyszłości. To człowiek z teraźniejszości, który potrafi wyciągać wnioski ze zjawisk, które obserwuje. Jego tak zwane przepowiednie nadchodzących czasów nie były tylko wyobrażeniami, ale są możliwymi scenariuszami, które wyciąga się z obserwacji świata. Rozwój techniki zapowiadał bowiem już w czasach Lema, że w sposób niewyobrażalny wpłynie on na człowieka i całe społeczeństwo. Szczególnie cenię sobie wywiad z Lemem pod tytułem Tako rzecze Lem, w którym zwrócił uwagę na pewną ważną cechę literatury, a z którą ja także się zgadzam. Powiedział tak: zawsze starać się zachować intelektualną suwerenność i próbować wyrobić sobie absolutnie własny pogląd na wszystkie rzeczy bliższego i dalszego świata. Czytać wyłącznie pierwszorzędnych autorów i pierwszorzędne dzieła, również w literaturze, by u kresu życia móc powiedzieć tak jak słynny matematyk Niels Abel, który w wieku 20 lat wymyślił całki eliptyczne. Czytałem tylko mistrzów, nigdy uczniów. Do tej myśli dodaję także swoją interpretację. Ważne jest nie tylko kogo się czyta, ale także jak się czyta. Czytanie uważam za ważne źródło poruszeń duchowych. Ktoś pyta, ile zatem trzeba czytać? To bez znaczenia. Nie jest ważne, ile czytasz, ale jak czytasz. Możesz czytać pół strony dobrego tekstu dziennie i to wystarczy. Są tacy, którzy czytają wiele, ale nic z tego nie rozumieją. Pływają po powierzchni. Nalewają do szklanki herbatę, której nie wypiją. Tym też różni się czytanie pisma od jego medytacji. Można przeczytać wiele i nie odnieść żadnego pożytku. Ale wystarczy zrozumieć sens jednego zdania i nagle otwiera się przed tobą nowy świat. Gdy już jesteśmy przy dobrych autorach, od miesięcy czekałem na dodruk pewnej książki. W internecie popyt na nią był tak wielki, że na rynku antykwariatów jej cena sięgała nawet do 500 zł. Mowa o książce pana Krzysztofa Karonia pod tytułem Historia antykultury 1.0. Generalnie nie przepadam za wypowiedziami pana Karonia w mediach. Styl jego wypowiedzi jest chaotyczny, w wielu miejscach niejasny dla mnie, Ale za to w książce, która także jest nieco chaotyczna, zawarł niezwykle cenne myśli z dziedziny antropologii, filozofii i historii kultury i sztuki. Zwrócił też uwagę na to, czym jest współczesna antykultura i jak wielkie zagrożenie dla świata niesie. Chciałbym wam też przytoczyć pewien przykład z tej książki, który uświadamia mi, jak ważna jest rzetelna wiedza. Od wielu lat znana jest mi teoria Masłowa o tak zwanej piramidzie potrzeb. W skrócie mówiąc, człowiek zaspokaja najpierw potrzeby konieczne do przeżycia, jak oddychanie, jedzenie, prokreacja, a dopiero potem sięga po potrzeby wyższe, jak czytanie książek czy modlitwa. Karoń zauważa jednak pewną rzecz, o której nikt z moich nauczycieli nigdy mi nie powiedział. Otóż Masłow pod koniec swojego życia dokonał istotnej korekty piramidy potrzeb. I Karoń pisze tak. W 1970 roku, tuż przed śmiercią, Masłow przerobił swoją piramidę na schemat ośmiopiętrowy, którego bazę stanowiły potrzeby fizjologiczne, ale uzupełniony o potrzeby poznawcze i estetyczne oraz najwyższą potrzebę transcendencji, czyli poszukiwania wymiaru przekraczającego rzeczywistość naukowo-empiryczną. Uzupełnienie to zostało opublikowane w 1971 roku, ale do dnia dzisiejszego piramida Masłowa prezentowana jest w starej, niezmodyfikowanej wersji, co jest jednym z przykładów świadomego fałszowania historii sztuki i ludzkiej myśli. Masłow pisał: Transcendencja odnosi się do najwyższych i najbardziej złożonych poziomów ludzkiej świadomości, zorientowanych raczej na cel niż na środki, na siebie, na innych, na ludzi jako takich, na inne gatunki, na naturę i na kosmos. Trzeba jednak pamiętać, że pojęcie kosmos jest w bliskiej Masłowowi holistycznej wizji rzeczywistości synonimem najwyższego porządku wszechświata, przeciwstawnego chaosowi. Jak już wspomniałem, w większości szkół i na różnego rodzaju psychologicznych szkoleniach w dalszym ciągu piramida Masłowa prezentowana jest w starej wersji, ale ponieważ w dobie internetu łatwy jest dostęp do informacji źródłowych, w ostatnich latach zaktualizowana w 1970 roku wersja została ponownie odkryta, ale uwzględniona w niej potrzeba transcendencji tłumaczona jest jako samotranscendencja, co ma nawiązywać do wcześniejszej samorealizacji. W tym miejscu warto się zatrzymać. Jaką wartość ma nasza wiedza, którą zdobyliśmy? Czy potrafiliśmy ją zweryfikować? Bo jeżeli w tak podstawowych rzeczach dokonują się przekłamania, To może okaże się niedługo, że pewne rzeczy także w naszej głowie są źle poukładane. I chciałbym tutaj odnieść się do pewnego zabiegu retorycznego, który używany jest w dyskusji nie tylko naukowej, ale także między nami. To tak zwany argument do nieśmiałości, po łacinie argumentum ad verecundiam. Jest to sposób prezentowania swojej myśli polegający na powoływaniu się na jakiś autorytet, którego druga strona nie uznaje lub z którym nie zgadza się w danej kwestii, ale nie śmie go zakwestionować wskutek skrępowania poczuciem szacunku lub obawą narażenia się na zarzut zarozumiałości. Czasami zbyt szybko przypisujemy autorytetom wiedzę, której zwyczajnie nie posiadają. Dobrym przykładem jest to, gdy ksiądz wypowiada się na tematy, o których nie ma pojęcia. Jednak poprzez szacunek do osoby duchownej nie chcemy podważać jego argumentacji. Dlatego chciałbym teraz dokonać też pewnej samokrytyki, bo nie wiem, czy wiecie, ale istnieje wiele rzeczy, na których się po prostu nie znam. Sprostowanie polega na tym, żeby nie traktować mnie zbyt poważnie. Otóż obserwując komentarze i to, w jaki sposób niektórzy odbierają moje myśli, dochodzę do wniosku, że doszło do daleko idącego nieporozumienia. Nie jestem w gruncie rzeczy tym, za kogo mnie uważacie, i nie jest to z mojej strony żadna kokieteria, po prostu jesteście w błędzie. Zmyliły was pozory. Od kiedy zwiększyła się moja obecność w mediach, a liczba wyświetleń i wejść na blog przekroczyła moje najśmielsze oczekiwania, zauważyłem, że niektórzy widzą we mnie kogoś zupełnie innego niż jestem w rzeczywistości. Chciałbym zatem teraz zburzyć ten obraz. Po pierwsze, część bierze moje wypowiedzi i teksty bardzo na serio. Zachwala je lub potępia. Daje temu wyraz w komentarzach i wiadomościach, które otrzymuję. Problem polega na tym, że wbrew pozorom nie uważam własnych treści za wybitne i warte czyjejś uwagi. Niektóre z nich autentycznie mnie nudzą. Jeżeli jednak ktoś ma takie pragnienie, aby słuchać podcastów myśli ojca Mateusza, czy czytać mojego bloga, to ja nic na to nie poradzę. Jego sprawa, widocznie komuś to pomaga. Nie taki jednak jest mój cel. Osobiście uważam, że jest milion ciekawszych rzeczy do przeczytania i wysłuchania. Na mojej półce jest mnóstwo książek, które chcę jeszcze czytać i znajdować w nich Boże iskry. Moje zamiłowanie do literatury jest wręcz niepoprawne. Zadajcie sobie pytanie, czy nie przeraża was fakt, że w ciągu naszego krótkiego życia nie zdążymy przeczytać wszystkich wielkich dzieł, jakie zostawiła nam literatura? Mnie przeraża, ale przecież nie wydłużę swojego życia, bo tak mi się podoba. Skazany jestem na poznanie jedynie znikomej części dorobku, który zostawili nam wielcy poeci i pisarze. Po drugie, nie jestem dziennikarzem. Wbrew obiegowej opinii i przynależności do Stowarzyszenia Dziennikarskiego, Nigdy nie byłem i nie będę dziennikarzem. Nie posiadam żadnego wykształcenia w tym kierunku i nawet nigdy nie marzyłem o tym, żeby zajmować się dziennikarstwem. Co więcej, moja opinia o dziennikarstwie współczesnym jest raczej negatywna, więc tym bardziej nie ciągnie mnie do rzeczy, o której nie mam bladego pojęcia, a nawet w pewien sposób mnie odstrasza. Niech robią to mądrzejsi, ambitniejsi. Rzeczą natomiast, którą się zajmuję, jest publicystyka, czyli swobodne wyrażanie swoich myśli i opinii. Z nieznanych mi powodów niektórych interesuje to, co myślę i sądzę o świecie. Owa publicystyka, w przeciwieństwie do dziennikarstwa, zwalnia mnie z obowiązku bycia obiektywnym. Jedyną rzeczą, którą chciałbym zachować, jest bezstronność i poszanowanie opinii drugiego człowieka, bo jest tylko jedna rzecz, której szczerze nie znoszę, a o której pisałem już niejednokrotnie. Kto ciekaw, niech szuka. Po trzecie, moich wypowiedzi nie wolno traktować jako dogmatów. Chyba że rzeczywiście sam Kościół uznał jakieś prawdy za dogmat, ale wtedy nie są one moje, a jedynie się na nie powołuję. Jestem księdzem, zakonnikiem i teologiem, chociaż w tym ostatnim przypadku nie przeceniałbym swoich umiejętności. Teologia jest dla mnie narzędziem pracy, a nie pasją. Moje podejście do niej jest bardziej pragmatyczne niż naukowe. W kwestiach teologicznych raczej zadaję pytania innym niż stawiam własne tezy. Jedyną rzeczą, co do której czuję się trochę pewniej, jest kierownictwo duchowe, ale i w tym względzie popełniam błędy, a czasami brakuje mi rzetelnej wiedzy i doświadczenia. Mam jednak jedną cechę w tym względzie, która po części mnie broni. Otóż staram się być w tej dziedzinie rzetelny. Czytam, dopytuję, konfrontuję swoje pomysły z innymi. Po czwarte, posiadam dość jasne poglądy, ale nie wszystkie z nich muszą być od razu ujawniane, zwłaszcza że jako osoba duchowna utożsamiany jestem z Kościołem. Moje prywatne poglądy na wiele spraw pozostaną tajemnicą. Myślę, że gdyby inni je poznali, to zmieniliby o mnie zdanie, a może nawet mnie potępili. No cóż, każdy posiada takie poglądy, na jakie zasługuje. Tym bardziej zaskoczony jestem faktem, że część domaga się z mojej strony wyrażania opinii i myśli. Słyszałem nawet, że dla niektórych są inspirujące. Nie przesadzałbym w tym względzie. Jeżeli jest coś ciekawego w tym, co mówię, to tylko dlatego, że wymyślił to ktoś inny, a ja po prostu zapomniałem, jak się nazywał i gdzie to napisał. Na koniec tej samokrytyki chciałbym zaznaczyć, że lubię to, co robię. Ksiądz, który zajmuje się kierownictwem duchowym i publicystyką, to naprawdę ciekawe zajęcie. Dopóki są tacy, którzy proszą o kierownictwo i słuchają moich opinii, uważam swoje zadanie na ziemi za spełnione. Pozostaje jeszcze kwestia mojego zbawienia, ale tę akurat oddaję w ręce łaski mojego sumienia. Wierzę, że to, co robię, będzie ignacjańskim magis i nie ściągnie na mnie wyroku potępienia. Nie traktujcie mnie jednak zbyt poważnie. Jeżeli starczy mi życia, w co wątpię, To postaram się kiedyś opisać moje życie i to, co kryje się w zakamarkach mojego szalonego umysłu. O jedno was tylko proszę. Nie miejcie mi za złe, że chlubię się ze swoich słabości. Podobno jest to bardzo chrześcijańskie, ale co ja mogę o tym powiedzieć? Na koniec chciałbym wszystkie nasze sprawy oddać w ręce Ducha Świętego i w modlitwie o radość prosić Go, aby w naszym życiu prawdziwie zapanowała radość. Pomódlmy się zatem wspólnie. Zechciej mi dać, o Panie, zdrowie ciała i umiejętność zachowania go. Zechciej mi dać, o Panie, świętą duszę, która ma stale na względzie to, co jest dobre i czyste. Spraw, abym w obliczu pokusy do grzechu nie wpadał w strach, ale umiał znaleźć sposób przywrócenia wszystkim rzeczom należytego porządku. Zechciej, o Panie, dać mi duszę, której obca jest wszelka nuda i która nie zna szemrania, wzdychań i narzekania. Panie, obdarz mnie zmysłem humoru, daj mi łaskę rozumienia się na żartach, ażebym zaznał w życiu trochę prawdziwej radości, a i innych mógł nią obdarzyć. Panie, któryś w księgach swoich świętych powiedział, że w pogodnym obliczu króla jest życie, okaż nad nami i nad ziemią, którąś stworzył, pogodne swoje oblicze i udziel nam pogody ducha. Łaskawym swym i pogodnym obliczem oświeć, Duchu Święty, nasze serca. Wzmocnij w nas blask Twojej łaski, abyśmy poprzez dobre uczynki zasłużyli na to dobro, o które Ciebie prosimy, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tym pogodnym akcentem kończy się dziewiąta część myśli ojca Mateusza. Noszę Was w sercu. Wszystkie Wasze intencje zapisujcie w komentarzach. Do usłyszenia. Któż jak Bóg?